Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam dzisiaj Was na trzecią część testowania perfum od marki Alexandre.J. Tym razem weźmiemy sobie serię Oscent. Jest to seria, która naprawdę jest niesamowita. Jest to troszeczkę droższa seria niż pozostałe dwie poprzednie. To oczywiście Wam wyświetlą się filmy, które nagrałem na temat poprzednich zapachów. I tutaj seria Oscent ma bardzo ciekawy opis, Wam tutaj go przeczytam. Historia Oscent odzwierciedla historię filozoficznego kamienia, legendarnej substancji alchemicznej, która potrafi zmienić metal w złoto lub srebro. Podobnie jak ta słynna substancja, seria Oscent ma dawać siłę i moc tym, którzy go noszą. Bardzo zachęcająco brzmi. Opakowania są przepiękne, przecudowne, totalnie w moim stylu. Przepadłem, jak tylko je zobaczyłem i mega się cieszę. W ogóle cała marka Alexandre.J cała jest w moim stylu. Mega się cieszę w ogóle, że mogę przetestować te zapachy. Jeżeli nie oglądaliście moich poprzednich filmów, to oczywiście tutaj powiem, że umożliwiła mi to perfumeria Moncredo, ponieważ jako jedna z nielicznych posiada w swoim asortymencie próbki w ogóle marki Alexandre.J i dzięki właśnie perfumerii niszowej Moncredo mogę tutaj cieszyć się tymi zapachami i poznać je, ponieważ bardzo chcę je kolekcjonować i chcę je bardzo dobrze przetestować, bardzo dobrze je poznać, żeby wiedzieć, jakie zapachy zamówić do moich zbiorów. Myślę, że znacie perfumerię Moncredo. Jeżeli nie, to znajduje się ona w Warszawie na Brackiej dziewięć w domu handlowym Wolf, tu gdzie Vitkac, także pełno luksusowych sklepów i też niszowa perfumeria to idealnie. Generalnie warto zaglądnąć do Moncredo. Ja już jak wcześniej bywałem w Warszawie, zawsze gdzieś tam się udawałem do Moncredo, bo mają bardzo dużo ciekawych marek niszowych. Oprócz generalnie niszowych perfum, ciekawych kompozycji, znajdziecie również makijaż, jakąś pielęgnację, akcesoria do makijażu. No myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja głównie tam zawsze szukam perfum, ponieważ jest to miejsce, w którym naprawdę jest dużo, dużo marek niszowych i bardzo ciekawych kompozycji. Druga perfumeria znajduje się na ulicy Wojska Polskiego trzy w Konstancinie Jeziornej. Także jeżeli będziecie w Warszawie albo będziecie pod Warszawą, to myślę, że warto udać się i zobaczyć, co ciekawego tam mają. A my przechodzimy do testowania zapachów serii Oscent. Tutaj znajdziemy tylko cztery zapachy, ale mam nadzieję, że będą to bardzo wyjątkowe zapachy, ponieważ ich opakowania i same buteleczki wyglądają przecudownie, więc mam nadzieję, że będzie to taka kwintesencja i wisienka na torcie, zwieńczenie serii The Collector oraz The Art Deco Collector, że będzie to naprawdę coś niesamowitego. Oczywiście, jeżeli nie oglądaliście poprzednich serii, to tak jak mówiłem, Wejdźcie na kanał, zobaczcie, bo naprawdę warto. Ja jeszcze później pod wszystkich tych trzech filmach wrócę do Was z podsumowaniem takim i tego, jak te zapachy mi się sprawdziły, które mi się sprawdziły. Każdy z nich będę pojedynczo sobie testować, jeden zapach na dzień, żeby dokładnie się oswoić z tymi zapachami, ponieważ one są dla mnie jakoś tak wyjątkowe, jakąś taką czuję do nich więź i sentyment, że chciałbym je kolekcjonować i te najpiękniejsze mieć w swoich zbiorach. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie Oscent Pink. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Sama buteleczka wygląda cudnie. Kasetki wyglądają jeszcze cudniej, ponieważ są lakierowane, są błyszczące z świetnym logo marki Alexandre.J. Naprawdę wygląda to bardzo luksusowo za cenę zapachów mainstreamowych, więc myślę, że warto się zainteresować tymi zapachami, bo można mieć coś bardzo wyjątkowego w swoich zbiorach. No dobrze, zapach Pink. W nucie głowy znajdziemy malinę, pomarańczę, bergamotkę. W nucie serca natomiast znajdziemy kwiat pomarańczy, jaśmin, paczulę. W nucie bazy znajdziemy natomiast piżmo, wanilię oraz bursztyn. Ja już tutaj nie mogę się doczekać, więc ja po prostu bez zbędnego gadania od razu tutaj psikam na blotery. Bardzo kobiecy, bardzo zmysłowy zapach. Świeży, a jednocześnie bardzo ciepły. Jest to taka kwiatowa świeżość, zupełnie nie jest to świeżość jakaś tam owocowa. Także jeżeli nie lubicie cytrusowo-owocowych zapachów, no to myślę, że warto po-, tutaj posłuchać. Jaśmin, kwiat pomarańczy, delikatna malina. Tak bardzo mocno wybijają się na pierwszy plan. Bardzo kobiecy, bardzo zmysłowy. Taki można powiedzieć, bym powiedział randkowy. Bardzo elegancki, bardzo z klasą. I mimo że jest to zapach, który z czymś mi się kojarzy już takim mainstreamowym, to powiem Wam, że jakbym powąchał ten zapach gdzieś na ulicy od kogoś, to by mnie zaintrygował, bym się zastanowił, co to jest takiego ciekawego. Coś bardzo przyjemnie pachnie. Pięknie wyważona kompozycja, powiem Wam. Bardzo to wszystko jest takie miękkie, otulające. Bardzo dobrze zblendowane. Ciężko odróżnić tak naprawdę tutaj te składniki, które się znajdują. Na samym początku po psiknięciu, tak jak mówiłem, kwiat pomarańczy, malina, jaśmin, ale teraz lekko mydlana kompozycja, jednocześnie świeża, kwiatowa, bardzo ciepła, bardzo zmysłowa, bardzo elegancka, mega klasa odbije w ogóle od tego zapachu. Powiem Wam, że już dawno nie wąchałem takiego kwiatowego zapachu, który byłby tak mega intrygujący i byłby z taką mega dużą klasą. Przepiękny, bardzo ładnie pachnie. To tutaj bez dwóch zdań na pewno go zostawię, żeby zobaczyć, jak on się dalej rozwinie, ale zapach jest naprawdę przepiękny. Generalnie tutaj znów uszeregowałem sobie te zapachy od tego, który mnie najmniej interesuje, do tego, który mnie najbardziej interesuje. Pewnie wiecie, jaki jest na końcu. Dalej mamy Oscent White.
Czyli biały. I tutaj w nucie głowy znajdziemy balsam gurian, w nucie serca znajdziemy paczulę, elemi, drzewo sandałowe i w nucie bazy znajdziemy piżmo, labdanum oraz wanilia. I znów to labdanum gdzieś nam się tutaj przewija. Mniej więcej wiem, czego się tu spodziewać, ale może się zaskoczę. Tak jak oglądaliście moje poprzednie filmy, dobrze wiecie, że te zapachy są mega zaskakujące i większość z nich jest taka, że kompletnie się nie spodziewałem, jak pachną. Mm. Pięknie pachnie, ale powiem Wam, że ten white jest podobny do któregoś z zapachów już Alexandre J, którego testowałem. Nie jestem Wam teraz w stanie powiedzieć do którego, ponieważ trochę tych zapachów tutaj przewąchałem, ale na pewno dam Wam znać. Widzę, że w ogóle Alexandre J ma tutaj zamiłowanie do takiej mocnej paczuli, do tej paczuli, która jest taka bardzo mocno wyczuwalna. Tutaj tak samo jest ta właśnie ziemistość paczuli. I przez to leci ten zapach troszeczkę w taką męską stronę. Czuć drzewo sandałowe, żywicę elemi, taki bardzo specyficzny zapach, taki dość suchy, wytrawny w odbiorze. No i oczywiście labdanum czuć, no to też jest bardzo specyficzny składnik. Marka Alexandre J ma takie zamiłowanie do tej mocnej, mocnej paczuli, takiej surowej, ziemistej, konkretnej, takiej naprawdę dającej po nosie. Bardzo ciekawy, ale podobny. Lecimy z kolejnymi zapachami. Przedostatni zapach i ostatni zapach są dwa, które najbardziej mnie interesują ze względu i na kolor, ale też i na składniki. Oscent Rouge teraz się zajmiemy i na końcu Oscent Black. Tutaj myślę, że już każdy się domyślił, jaki to mógłby być kolor na samym końcu, jak nie czerń i złoto. Tutaj też czerwień i złoto bardzo do mnie przemawia, więc lecimy Oscent Rouge. Oscent Rouge w nucie głowy znajdziemy tutaj figę, bergamotkę, cytrynę, tangerynkę. W nucie serca białe drzewa, drzewo sandałowe, paczule, róże, jaśmin. Bardzo tutaj sporo takich ciekawych składników w nucie serca. W nucie bazy znajdziemy fasolę tonka, piżmo oraz wanilię. Więc zapach Oscent Rouge będzie, myślę, tutaj naprawdę też ciekawą kompozycją. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie pachniało. Ciekawy zapach, bardzo świeży. Świeży w swojej ciężkości, jeśli można to w ogóle tak powiedzieć. Bardzo taki aromatyczny, lekko taki migoczący. Ciężko to inaczej opisać, ale jest taki naprawdę bardzo, bardzo aromatyczny. I znów tutaj ta paczula jest wyczuwalna, ale nie już tak mocno jak w poprzednim zapachu. Czuć troszeczkę tej ziemistości, ale bardzo mocno czuć różę i drzewo sandałowe, ale nie jest to w takim arabskim stylu, w arabskim klimacie, że ta róża jest taka bardzo ciężka, bardzo taka smolista wręcz. To jest tak wszystko bardzo mocno wyważone. Jednocześnie świeżość, jednocześnie ciepło drewna, jednocześnie kwiatowość róży. Bardzo przyjemny, bardzo sympatyczny zapach. No, jaśminu tutaj za bardzo nie czuję, więc też ciężko mi to tak na chwilę obecną coś tutaj więcej powiedzieć.
Ale mimo wszystko zapach troszeczkę zbyt zwyczajny, bym powiedział. Piękny jest, jest taki, można powiedzieć, niszowy i tak dalej, ale na tle tych wszystkich zapachów, które dzisiaj wąchałem, troszeczkę odstaje. Natomiast myślę, że dla takiego klasycznego zjadacza perfum, jak to się mówi, myślę, że to mogłaby być bardzo ciekawa kompozycja i bardzo taka niszowa w odbiorze. Bardzo elegancki, jednocześnie zmysłowy, w ogóle nie jest słodki. Czuć tą tangerynkę jeszcze cały czas, gdzieś tam tak z tyłu w tle. Bardzo ciekawa kompozycja, powiem Wam. Nie spodziewałem się troszeczkę tego. Spodziewałem się, że będzie to zapach cięższy zdecydowanie. Natomiast on jest taki bardzo przystępny. No dam mu chwilę. Mam mieszane uczucia jak na razie. Zobaczymy, jak on się rozwinie. Chciałem bardzo mieć ten czerwony w swojej kolekcji, ale po teraz po testowaniu nie wiem. Zobaczymy, jak on się ułoży później. Mam nadzieję, że się całkowicie jakoś zmieni. Lecimy z kolejnym zapachem, już ostatnim. Jest to oscent Black i tutaj zapowiada się bardzo ciekawie, ponieważ w nucie głowy już lecimy z konkretem, czyli anyż oraz imbir, więc raczej tutaj gładko nie będzie. W nucie serca również lecimy po hardkorze. Olibanum, tytoń, białe drzewa, cedr, paczula. I w nucie bazy znajdziemy labdanum, znów tutaj nas producent nie oszczędza, wanilia oraz piżmo. Na pewno nie będzie to zapach dla osób, które nie lubią labdanum i olibanum, więc to na pewno to już odpada, bo to już jest takie kombo. Jestem mega ciekawy, jak to kombo pachnie, ponieważ tu jest takie nagromadzenie specyficznych, ciężkich i trudnych składników. Jak wiecie, ja trudne zapachy bardzo lubię, więc lecimy oscent Black. Ale elegancki. Bardzo niszowy, przepiękny, elegancki. Od razu anyż czuć. Naprawdę anyż czuć, delikatnie imbir, ale bardzo delikatnie. Anyż tutaj najbardziej wychodzi. Tytoń, paczula, trochę cedru jest. Ale generalnie bardzo taki zapach elegancki, anyżowy, drzewny, garniturowy, randkowy, weselny. Gdzie tylko go założycie, naprawdę będziecie robić szał, ponieważ ten zapach ma coś w sobie. Nie jest takim dającym po nosie zapachem. Jest on bardzo ciężki, bardzo esencjonalny w odbiorze, ale nie projektuje bardzo mocno, czyli też nie będzie jakoś tak mega rzucać się w otoczeniu, ale myślę, że będzie wyczuwalny, ponieważ jak ja tu teraz do Was mówię, to go cały czas gdzieś czuję, więc tutaj naprawdę zapach jest olibanum, labdanum również daje tutaj po nosie, bardzo dziwne jego aromatu, ale to ja bardzo lubię tego typu zapachy. Na pierwszy węch ja tutaj czuję taką nutkę anyżu połączoną z drzewami, tytoniem oraz paczulą. Bardzo ciekawa kompozycja.
Dam mu oczywiście jeszcze chwilę, żeby do siebie doszedł, a my lecimy z podsumowaniem. No dobrze, moi drodzy, ten film będzie krótszy, dlatego że tutaj znajdziemy tylko cztery zapachy w serii Oscent i tutaj muszę przyznać, że jest to naprawdę bardziej taka wysublimowana kolekcja, zresztą to nawet widać i po opakowaniach. Zapachy nie są bardzo kontrowersyjne, nie są takie mocno wyróżniające się z tłumu, ale jak najbardziej wszystkie cztery są bardzo eleganckie, bardzo wyrafinowane i mocno niszowe. Nie są to takie zapachy zabijające otoczenie, bo tutaj mi się wydaje, że seria Oscent była stworzona bardziej po to, żeby właśnie była taką dosyć dyskretną serią, a jednocześnie bardzo trwałą, bardzo taką aromatyczną. I tak mi się wydaje, że te zapachy właśnie miały taki cel, żeby być taką ponadczasową elegancją, jakąś taką kwintesencją wyrafinowania, luksusu. Myślę, że coś w tym stylu. Niszowość w tych zapachach czterech jak najbardziej czuć. Jest to naprawdę niesamowita kompozycja, bardzo ciekawa. Wszystkie cztery zapachy robią wrażenie. Na pewno jeżeli lubicie takie dziwne, zaskakujące, mega jakieś nietuzinkowe zapachy, to niekoniecznie będzie to seria dla Was, ale jeżeli chcecie pachnieć z klasą, chcecie naprawdę wyróżnić się w tłumie, chcecie mieć coś przepięknego w swoich zbiorach, na swojej toaletce, w swojej komodzie, gdziekolwiek tam trzymacie te perfumy, to myślę, że warto zainteresować się tą serią. Naprawdę jestem mega zaskoczony mile tym wszystkim. Pragnę jeszcze raz bardzo podziękować perfumerii Moncredo za udostępnienie mi próbek do przetestowania tej marki. Na punkcie tej marki miałem fioła, więc tutaj idealnie się złożyło. Na swoją rękę już tutaj stestuję te dwa zapachy, o których tutaj nie dostałem próbek, czyli Rose Alba oraz Argentic z serii The Collector, ale to już w swoim czasie gdzieś tam to wszystko załatwię. Napiszcie mi w komentarzu oczywiście, czy znaliście taką markę jak Alexandre J, czy znacie, czy używacie, czy jeżeli coś używaliście, to napiszcie coś, jakich zapachów używaliście z tej marki, ewentualnie czy po tych moich dwóch filmach, czy po tym trzecim dzisiejszym filmie, czy macie ochotę na przetestowanie jakichś zapachów. Będzie mi naprawdę bardzo miło czytać tego typu komentarze, także zapraszam do komentowania. Jeżeli oczywiście film się podobał, to dajmy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!